Panie trenerze, szkoda tego dzisiejszego meczu, bo z Leszna mogliście wyjeżdżać w nieco lepszych humorach.
No zgadza się, zgadza się. Żałujemy, że nie udało nam się wywieźć 3 punktów, ale w przekroju całego sezonu ja jestem bardzo zadowolona z drużyny i pogratulowałam chłopakom całego sezonu. Szkoda, że nie udało się tutaj wywieźć tych 3 punktów, no ale trzeba się cieszyć z tego, co mamy.
Niestety teraz o tej chciałem tragedii, która was spotkała na początku maja, porozmawiać, czyli o śmierci trenera Jerzego Dyrkacza. Ogromna strata nie tylko dla Kątów Wrocławskich, ale dla całego polskiego handbolu.
No wielka strata, przeżywamy ją, bo tak naprawdę wczoraj był pogrzeb dopiero trenera, wszyscy tęsknimy, ale trzeba się przyzwyczaić do tego, trener jest gdzieś tam z góry, patrzy na nas i kibicuje.
Czyli razem z trenerem, który patrzy z góry, myślicie już o kolejnym sezonie.
Powolutku, powolutku, na razie chcemy odpocząć, a myślę tutaj planuję taki tydzień przerwy i będziemy się zabierać dopiero później za kolejny sezon. Też należy się odpoczynek chłopakom za ciężką pracę.
Pani jest specjalistką w tej dziedzinie, jakiś handball plażowy będzie gdzieś w przerwie w wakacje?
Grupa chłopaków, która jest chętna, zaangażowana, oczywiście tak, oni się tam bardzo dobrze czują, bardzo dobrze bawią, ja nikomu nie zabraniam tej sytuacji. Oczywiście też nie ma nakazu, kto chce, funkcjonuje latem na plaży.
Panie trenerze, namawiałem trenera Kmiecika do wywiadu, ale trener Kmiecik powiedział, że za bardzo krytyczny by był, także my chyba nie będziemy krytykować.
No, <laughs> znając trenera Kmiecika, to pewnie troszkę by nas skrytykował, ale pół żartem, pół serio, no fajnie, że wygraliśmy mecz.
A cały sezon jakoś podsumujemy?
Cały sezon podsumujemy, że to był bardzo trudny sezon i wszyscy widzieli, jak graliśmy. Były takie momenty, że przegrywaliśmy kilka meczów jedną bramką i tych zwycięstw nam brakowało do podbudowy takiej wiary. Natomiast czekaliśmy aż do ostatniej kolejki, żeby się odbić od dna i wczoraj mówiliśmy sobie na treningu, że nieważne co by się działo, mamy stąd wyjść po czworakach, ale mamy wygrać ten mecz. I dzisiaj chłopacy zostawili naprawdę dużo zdrowia w obronie, ale też wychodziło nam granie w ataku, bo od kilku meczy szwankowała ta gra w ataku pozycyjnym, no i dzięki temu dzisiaj wygraliśmy.
Czyli ten mecz jakoś będzie świętowany dzisiaj?
No to już chyba pytanie do chłopaków, bo to, co w szatni, to zostaje w szatni, tak jak w Las Vegas, tak? Co się dzieje w Las Vegas, zostaje w Las Vegas. Tak będzie podobnie tu, ale myślę, że każdy z nas już zasłużył na chłodny napój dziś wieczorem, więc na pewno chłopaki będą świętować.
I teraz totalny detoks od piłki ręcznej, czy gdzieś tam jeszcze jakieś treningi, coś?
Do końca maja na pewno będzie roztrenowanie, takie zluzowanie już pełne. Pokopiemy trochę piłkę nożną i na spokojnie zakończymy sezon. No ale już trzeba myśleć o przyszłym sezonie i gdzieś tam my jako zarząd i tutaj trenerzy będziemy musieli spojrzeć na zespół i wyciągnąć wnioski.
Wiadomo już, jak to będzie wyglądało, ta druga liga, pierwsza liga centralna.
No wszyscy mówią gdzieś tam kanałami, natomiast żadnej informacji zwrotnej nie ma ze związku. Czekamy cały czas na jakieś oficjalne pismo.
Tutaj na pewno pani Alicja Łukasik byłaby specjalistką od handbolu plażowego, gdzieś tam takie wersje się pojawiają?
Znaczy, my tutaj nie mamy warunków do handbalu plażowego. Oczywiście, gdybyśmy tu usypiali piach i robili boisko, to czemu nie? Natomiast My jesteśmy piłkarzami ręcznymi na hali, więc w ramach rekreacji oczywiście tak, natomiast nie mamy gdzie.
Chciałem porozmawiać z panem trenerem Kmiecikiem, ale trener Kmiecik powiedział, że nie, bo będzie zbyt krytyczny, ale my chyba krytyczni nie będziemy, no i cieszymy się z dzisiejszej wygranej.
Znaczy przed meczem sobie powiedzieliśmy, że może to być brzydki mecz, nie musimy grać ładnie, ważne były te 3 punkty, bo najprawdopodobniej dadzą one nam 9. miejsce. Więc stylu już nie oceniajmy, po prostu cieszmy się z tych 3 punktów.
Gdzieś tam nogi jeszcze do kontry dwa razy poniosły, jak tak obserwowałem z tego podestu.
No wiadomo, cały czas jak gram, no to chcę dawać z siebie wszystko, na tyle ile daję radę, tyle pomagam.
Trener Wierucki myśli już o przyszłym sezonie, a ty również już się gdzieś tam zapatrujesz na kolejny sezon?
Nie, na razie nie myślałem o tym i raczej będzie to ciężki temat, raczej sportowa emerytura, te pół roku było, żeby pomóc, a tak naprawdę zobaczymy, ale raczej nie.
Detoks od piłki ręcznej teraz będzie już kompletny?
Znaczy ja cały czas jestem trenerem we Włoszakowicach, mam tutaj akademię w Lesznie, więc jakby ruszam się nieraz z młodymi, że tak powiem, więc na pewno gdzieś tam ta piłka ręczna w moim życiu będzie.
Popularny Fryta dzisiaj gardło zdarte podczas meczu.
Zdarte, no emocji no, brakowało mi tych trochę, bo już 2 tygodnie jedynie oglądałem i ostatnio byłem na meczu już chyba z miesiąc temu. No, sprawy zawodowe no, nie pozwalają. No ale jeżeli jest okazja, to jadę i tu chcę też synowi nakreślić, jak to piłka ręczna wygląda. I fajnie cieszy zwycięstwo, bo chociaż w ten sposób przyjechałem i wygrali chłopaki, także jakieś zadowolenie jest.
Hubert Szkudelski wrócił, Kruczek wrócił. Fryta wróci?
No niestety zdrowie jest na tyle już zepsute, mam biodro, że no chcę jeszcze poświęcić czas dzieciom i nie chcę, żeby mi się rozleciało biodro przed czasem.
Czyli gdzieś tam możemy podyskutować o innej roli, jakaś trenerka bramkarzy, coś takiego.
No wiadomo, że czekam, aż pandemia ustąpi i chcę też zrobić sobie papiery, jeżeli chodzi o prowadzenie młodzieży, bo no ktoś musi te dzieciaki wychowywać, a na to zapotrzebowanie jest, także no. Mam nadzieję, że jeszcze w Lesznie tutaj popracuję z dzieciakami.
To jak przez te kilka miesięcy oglądałeś leszczyńską młodzież, która wchodziła w wasze miejsca, to jak to podsumujesz?
Ogólnie no, ubolewam nad młodzieżą, nie tylko tym, co grają, ale ogólnie młodzieżą, jeżeli chodzi o tutejsze czasy. No ale no co, no wchodzą chłopaki, fajnie, że chcą trenować, chcą pracować i no, miejmy nadzieję, że pożytek będzie za 2-3 lata. Patrząc na predyspozycje tych chłopaków, to myślę, że dużo pracy jeszcze przed nimi, ale no będą na pewno stanowili o sile tego zespołu, ale no to jeszcze nie ten czas.